Latem 2003 roku ruszyliśmy na naszą pierwszą samochodową podróż do Azji. W poprzednim odcinku dojechaliśmy do południowych Indii, do siedziby Sai Baby.
Dziś jest 78. dzień podróży. Pozostało nam jeszcze około 70 dni. Znowu chwyciła mnie indyjska zaraza. Żołądek wywraca mi się na drugą stronę, a sił coraz mniej. Iwona pomaga mi już wkładać plecak na grzbiet.
Jesteśmy w Hampi, starodawnym mieście z eposów Ramajany. Z tyłu jest nasz hotel. No idziemy się przejść na miasto.
Hampi utożsamia indyjskie legendy o wielkich bohaterach. Jak dla nas Wawel jest świadectwem dawnej, wielkiej Polski.
Po godzinnym łażeniu znaleźliśmy wreszcie restaurację, gdzie nie ma turystów, gdzie są troszkę niższe ceny, bo tu w ogóle zwariowali po prostu. No i tu chciałem wam pokazać takie malarstwo restauracyjne. Mamy już następny dzień rano. Ja się trochę lepiej czuję, chociaż mówię przez nos, bo mam zapchany.
W XIV wieku zbudowano tu miasto będące stolicą południowych stanów Półwyspu Indyjskiego. Wcześniej istniało to miasto Vijayanagar. W Ramayanie przedstawiono to miasto pod nazwą Kishkinda, opisując je jako miejsce panowania małp Bali i Sugriva oraz ich króla Hanumana. W XVI wieku po półrocznym oblężeniu muzułmanie zdobyli miasto i je zniszczyli. Potem co nieco odbudowano. Co to jest Ramayana? To taki epos o legendarnych bohaterach tych stron świata. Składa się z 48 tysięcy wierszy pełnych treści, także filozoficznych.
Pijemy sok z trzciny cukrowej, który jest no dosyć mętny, ale bardzo dziwny ma smak. Trochę jabłkowy, trochę jakiś taki owocowy. Smaczny.
Dzisiaj wypożyczyliśmy dwa rowery, no i jeździmy do tych bardziej odległych ruin.
Female demon, we call it Tataki. Tataki Samara in the corner. You see the bow and arrow hitting the Rama. Can you see here? Some demon is dying here. Ramayana, Mahabharata and Hindu epics. The corner.
Aktorów pan z wczorajszego przedstawienia.
Kolejny dzień minął nam na oglądaniu zabytków starożytnej kultury Indii. Dla znawców tematu zapewne jest to raj, kopalnia zagadek. Dla nas doskonały plener zdjęciowy. Następnego dnia rano Iwona pobiegła na darmową lekcję jogi u zaprzyjaźnionego Hindusa, a ja zacząłem pakować bagaże. Nasz autobus na Goa odjeżdża o 6 wieczorem.
Dzisiaj nasz ostatni dzień w Hampi. Jedziemy wieczorem na Goa autobusem. Ja właśnie na poczcie siedzimy, wypisuję jeszcze ostatnie kartki.
Tu chcę sfilmować takie dziwaczne rzeźby na tej największej świątyni.
Czekając na autobus, siedzimy w takiej restauracji dla białasów, wybitnie polecanej.
Jedziemy teraz autobusem, w którym są łóżka, o dziwo.
5:15 rano. Wsiedliśmy z autobusu, który nas przywiózł do Margao. Siedzimy na dworcu autobusowym razem z cyganami. No i znaleźliśmy hotel, który wymaga drobnych tutaj poprawek. Moskitiera będzie w tu jest łazienka. Bardzo tutaj turystycznie, dużo Niemców i ceny horrendalne. Jak płaciliśmy za lassi 5 rupii, to tutaj jest po 20 albo i 25.
Robimy zakupy, również i wódkę kupujemy. Bardzo tania jest wódka na Goa.
Poranek na Goa. Przyszliśmy na śniadanie do pana, który właśnie robi nam omlet. No a tutaj widać typowe stragany nadmorskie, kapelusze słomkowe, muszelki. Tutaj mamy przykład religijności hinduskiej, nawet na Goa, gdzie jest, tak dominuje chrześcijaństwo. Obrzędy są takie same, rytuały są takie same, a na wszelki wypadek w kapliczkach mają wszystkich bogów na raz, co by nikt się nie obraził.
Chrześcijaństwo bardziej upodobniło się tutaj do potrzeb Hindusów. Jedno z przykazań, nie będziesz miał innych bogów przede mną, wzięli sobie dosłownie do serca i wizerunki ważniejszych bóstw hinduistycznych w przydrożnych i samochodowych kapliczkach stawiają za ukrzyżowanym Chrystusem.
Teraz jesteśmy w innej czasoprzestrzeni plażowej, gdzie nie ma białych turystów oprócz dziwaków, a rządzą na plaży rybaki i żony rybaków z koszami na głowach, i którzy pracowali całą noc i kilometry sieci wyciągnęli, a w sieciach są skarby.
Goa do 1961 roku była oficjalnie kolonią portugalską. Portugalczycy przez wiele stuleci ogniem i mieczem krzewili kulturę chrześcijańską na tych terenach. Chociaż tak naprawdę dokazując w łóżkach z czekoladowymi małolatami, więcej zdziałali niż zbrojnie.
Kościół Światowego Dziedzictwa Świętego Franciszka z Asyżu.
Dziś niebieskie reklamy głoszą Portugalia, obywatelstwo, paszport. Tutaj tak jak w Polsce szukanie dziadka z Wehrmachtu jest opłacalne.
Tego z dziedzictwa, światowego dziedzictwa kultury.
A oto jesteśmy przed największą katedrą w Azji.
Dziś 93 dzień podróży. Wypożyczyliśmy skuter i jedziemy zwiedzać północ. Old Goa to taka tutejsza Częstochowa. Miasteczko obfituje w bazyliki i katedry chrześcijańskie. W bazylice zbudowanej z kamieni bazaltowych święty Franciszek Xavier ciągle spoczywa w gablocie, podobno cudem zachowany w doskonałej formie. Mnie podobał się kościół świętego Kajetana. W jego sąsiedztwie, w cieniu ogromnych drzew, stoi Instytut Pastoralski. Pewnie uczą tam prawidłowo śpiewać kolędy.
No tośmy sobie pooglądali zabytki kolonialne, chrześcijańskie na Goa. Teraz jedziemy na plażę, na targi.
Przyjechaliśmy do Anjuny, gdzie jest najsłynniejszy na Goa rynek, targ. Faktycznie jest ogromny i ilość turystów, która się tu zjeżdża, świadczy o jego popularności. Chwila przerwy na rynku, zajadamy sobie arbuza wytargowanego.
A przed chwilą spotkaliśmy Włochów, którzy przyjechali samochodem, też jechali 20, oni jechali 25 dni z Włoch, a my 26.
Iwona wyczytała, że dzisiejsi Goańczycy opowiadają o dwóch plagach, jakie nawiedziły stan Goa w jego historii. Pierwsza to napaść Hindusów. Tak nazywają wyzwolenie Goa spod jurysdykcji Portugalii. A druga to najazd hipisów. Rząd indyjski zabrał im należne prawa do ziemi i wyciął lasy, a hipisi zdeprawowali młodzież na Goa. Plaże przy Anjunie są popularne wśród młodych turystów, żądnych hałaśliwego odpoczynku od codzienności. Wszędzie tu pełno barów, restauracji, dyskotek z muzyką techno. Panuje tu atmosfera wiecznej zabawy, słońca i wolnego stylu życia. Tam, gdzie my stacjonujemy, przyjeżdżają głównie starsi i ludzie z rodzinami.
Spędzamy ostatnie dni na naszej rajskiej plaży w Colvie. No i se spacerujemy. Dziś.
Znowu jesteśmy w naszej restauracji plażowej. Obiecana ryba, która tu właśnie spoczywa na talerzyku, kosztuje 20 rupii, czyli jakieś 2 złote. Makrela nadziewana ziołami i ostrymi przyprawami. A z tyłu jest przykład biurokracji tutejszej, gdzie do obsługi restauracji potrzeba aż 2 stoliki z nabijaniem karteczek, zamówień i innych. Tak. Pożegnanie z plażą, ostatnie chwile, 96. dzień podróży. Wyjeżdżamy z Goa. Właśnie idziemy plażą do Colvy, żeby zjeść śniadanko i wziąć autobusik sobie do Margao. Znów jesteśmy w pociągu.
Dojechaliśmy do Bombaju, a tu ludzie wsiadają do pociągu. I znaleźliśmy jakiś hotel, <laughs> kanciapkę taką małą za 250 rupii. Ja trochę się leczę, bo oczywiście ciągle jeszcze jestem chory. A skończyły się leki homeopatyczne, może dzisiaj kupimy.
Bezskutecznie szukamy apteki homeopatycznej, aby dokupić leków na wciąż odnawiające się moje zapalenie zatok. Zostawiamy plecaki w przechowalni bagażu na Victoria Station i drałujemy na piechotę obejrzeć bramę Indii.
A to nasza poranna restauracja na poranny omlet na ulicach Bombaju. Tu siedzimy sobie pod katedrą Świętego Tomasza.
I popijamy herbatkę.
Ogromny hotel Taj Mahal, symbol imperium przemysłowego rodziny Tata, powstał równo 100 lat temu, kiedy to Anglicy zignorowali bogactwo J.N. Taty i nie wpuścili go do królewskiego hotelu. On postanowił wybudować własny, piękniejszy i większy. Jednakże w bryle budynku wszędzie widać hinduską myśl techniczną. Cieknące piony kanalizacyjne umieszczono na zewnątrz frontowej ściany budynku. Cały Bombaj jest takim wyjątkowym miejscem sprzeczności. Szerokie ulice i bogate sklepy kontrastują z wiecznym smrodem zalatującym z kanalizacji i zaułków zapchanymi bezdomnymi. Codzienny Bombaj jest karykaturą Nowego Jorku.
Jesteśmy w drodze po Mumbaiu, w poszukiwaniu naszej stacji, z której będziemy odjeżdżać do Rajasthan. A tutaj chcę wam pokazać slumsy przy kolei.
To dzielnica recyklingu. Pośród śmieci mieszkają ludzie, jeżdżą samochody, usytuowane są dwa dworce kolejowe.
Zimno jak cholera, wjechaliśmy do Rajasthanu. Się ubrałem w bluzę nawet. Krajobraz się zmienił w bardziej pustynny. Już nie ma żadnych palm, ani zieloności. No.
Czas na śniadanie, jeden z przystanków przed samym Jodhpurem, dokąd dojeżdżamy.
Nasze śniadanie.
Jesteśmy w Jodhpurze i nowy dzień w Jodhpurze. Zajadamy naszych Sikhów, bardzo dobre jedzenie. Właśnie zamówiłam jeszcze jedną rajtę.
Hello, man.
O! Proszę bardzo.
Raita.
Thank you very much.
Okay.
Dodatkowe.
Każde miasto w Rajasthanie ma swoją starówkę w jakimś odmiennym kolorze. Mieszkanie pośród szarej pustyni uwrażliwia na kolory. Swój pałac panujący nam tutaj jeszcze Radża kazał zbudować specjalnie po to, żeby ludność tutejsza miała jakąś pracę w chwilach kryzysu. Była tutaj panowała ogromna susza i ludzie po prostu umierali z głodu. On chciał im dać pieniądze, tylko żeby najpierw na nie zapracowali.
Teraz Maharadża się tu ciągle mieszka. Jest hotel w części, a w części muzeum, do którego
Proceder ograbiania starych pałaców Rajasthanu i świątyń ciągle trwa. Wszystko jest tu na sprzedaż. Tak, te antyki noszą ślady użytkowania przez swoich właścicieli przez stulecia. Możemy dotykać tych samych uchwytów, oglądać wyskrobane jakieś znaki na drewnianej powłoce. Ale ludzi, do których to należało, którzy po ciemku rozpoznaliby, że to ich przedmiot, już nie ma.
W ramach zakupu oryginalnych antyków hinduskich zakupiłam gałki.
Dzisiaj już wyjeżdżamy z Jodhpuru, wieczorem.
Jeszcze tylko kolacja na dworcu. Jutro już rano będziemy w Jaisalmerze.